AvePoint Opus jest to narzędzie, które powiedzmy daje taką dodatkową warstwę zrozumienia. Jakie pliki mamy, ile plików skopiowanych mamy, ile plików większych niż ileś tam gigabajtów, ile plików, i to najważniejsze, nieużywanych od x lat mamy w środowisku. Dzięki temu możemy stworzyć takie mechanizmy, czy to archiwizujące, czy to automatycznie usuwające, na przykład te kopie, czy pliki przedawnione, pliki trywialne, to też mamy różne definicje. Dzięki czemu w środowisku wiemy, że jeśli jest jakiś plik, to jest on aktualny, nie jest skopiowany, a i jeśli jest w danej przestrzeni, no to to jest odpowiednia przestrzeń do tego, żeby on w niej był, tak? I te pliki, które są powiedzmy dalej ważne, na przykład z punktu widzenia prawnego, ale nieważne operacyjnie, w sensie, że nikt na co dzień z nich nie korzysta, możemy zabrać do tańszej przestrzeni chmurowej na przykład niż ta przestrzeń SharePointowa. Ona nie jest z gumy, nie jest nieskończona i niektórzy nasi klienci mają z tym wyzwanie, więc to też możemy w ten sposób zautomatyzować. I tu na ekranie pokazuję właśnie taki przykład, że dokument został zarchiwizowany, a dla użytkownika został zostawiony taki link, po kliknięciu który on samodzielnie może sobie ten plik przywrócić. Więc mimo tego, że nikt z niego nie korzystał od 10 lat, może po 11 ktoś nagle go będzie potrzebował, dwa kliknięcia, ten plik wraca do chmury w pełni funkcjonalny już po kilku minutach, a przestrzeń dyskowa jest zabezpieczona. I to też będzie ważne w kontekście Copilota, tak? Bo chcemy, żeby Copilot, a właściwie wartość, jaką on nam daje, jest bardzo mocno skorelowana z aktualnością naszych dokumentów i wiedzy w ogóle w organizacji.
No ale w kontekście tego NIS-a to tu widzę głównie wartość właśnie z uporządkowaniem na przykład tych kopii, tak, że mamy jeden dokument i resztę duplikatów, które gdzieś tam bokiem na przykład mogłyby być udostępnione, jesteśmy w stanie sobie wyeliminować.
No dokładnie. I jest to wyzwanie, które tak intuicyjnie wydaje się prawie niemożliwe do zaopiekowania, a chcę tylko tutaj zaznaczyć, że są narzędzia, które to ułatwiają i mają odpowiednie mechanizmy, żeby gdzieś ten ład wśród plików zapewnić. Wrócę też do tego, co mówiłeś a propos zapewnienia ładu w Entrze, czyli dbanie o cykl życia, na przykład dodawanie kont gości. Tam jest również tego typu wyzwanie, że wszystko albo nic.